Hejka, witam, tu ponownie ja, soldar200, dla przyjaciół Konrad. Wracamy do Crysisa 2. Jak widzicie, trochę się cofnęliśmy, gdyż miałem małe problemy z nagrywaniem. No szczególnie z lagami. Ale już mam nadzieję poprawię i będzie wszystko ok. Jak coś zauważycie złego, to piszcie w komentarzach. A ja wracam do grania. Dobra, trzeba tędy przejść zapewne. Wciska się. Dobrze, czuję, że tu wrogów spotkamy. O właśnie. Dobrze, że nas nie widzą <laughs> w tej porze. Dobra, tam powinien być drugi chyba gościu, więc poczekamy, aż ten drugi odejdzie. I załatwimy w bardzo fajny sposób dwóch gości. Dobra, bye bye.
Potwierdzono statystycznie zwiększoną aktywność sejsmiczną w całych Stanach Zjednoczonych.
Okej, gościu, dobranoc. Dobra, ten poszedł lulu. Okej, a my możemy iść se dalej. Najpierw trzeba te drzwi otworzyć, fajnie. Skrap na skrap. Skarab, znaczy, nie wiem jak to się wymawia, szczerze. Nie chcę wymawiać źle, więc nie wymawiam tego. Po prostu to jest nasz karabin. I nie wymieniałem tej broni, bo tam leżała taka sama. Mogę coś przyładować do broni? Znaczy zamontować <laughs> zwiększony magazynek kolimatorowy. O, może być. Teraz użyjemy trochę siły. Bo czasem siła jednak się przydaje. Na pewno w tej grze się przydaje. To jest nasza główny atut w ogóle naszego głównego bohatera. Kij, że ktoś tam powie, że szybkość jest głównym atutem. Siła jest atutem, bo jakby nie siła, to by nie skakiwał na różne takie półki. No tak. I szybkość by mu dużo nie dała, jakby miał wskoczyć na taką półkę czy coś. Co znowu? Coś się chyba dzieje. Ale nie bardzo kojarzę co. Jak widzicie, niezła zadyma tutaj była.
Słuchaj, coś niedobrego stało się z łączem kombinezonu. Wszystko nagle padło. Chyba znowu działa, ale lepiej przyjdź tu szybko.
Obcy rozpierdalają wszystko, jak wlezie.
Wszystko się rozlatuje. Wszędzie pełno skażonych.
Żaden spoiler, bo już widzieliście na samym początku moich filmików obcych.
A Cel urządza polowanie. Do tego zaczynają się tam pojawiać cepidy.
W tej wodzie, co byliśmy z całym oddziałem.
Słuchaj, trzymaj się tuneli metra, tam jest bezpieczniej niż na ulicach. Mam tylko nadzieję, że sprowadziłeś tych Marines.
Tak, tak, jasne. W metrze bezpiecznie.
Czemu mam złe przeczucia? Zawsze jak tak gadają w filmach, to oznacza nie, że bezpiecznie, tylko że jeszcze bardziej niebezpiecznie niż ta droga, którą nie miał iść główny bohater. Dobra, idziemy.
Przejęcie systemu.
No i dostaniemy zaraz kolejny tryb pancerza, bardzo przydatny. A zresztą już dostaliśmy tryb pancerza.
Pełny pancerz.
Dzięki temu możemy przeżyć nawet wybuch beczki czy czegoś.
Pancerz zmienia zewnętrzną powierzchnię nanokombinezonu i zwiększa wytrzymałość użytkownika w walce.
Bez niego nie mamy szans. Chyba że chcemy skrytobójczo nawalać cały czas tylko.
Tryb pancerza wymaga energii kombinezonu. Zwiększa prawdopodobieństwo przeżycia eksplozji.
Tak, taka teraz skryptowana akcja. Ojej. Myślałem, że mnie kurna załatwił, głupia beczko. Nie ze mną takie numery. Ja nie jestem kurna zwykły żołnierz. Jestem super żołnierz przyszłości dzisiaj. A, siekam, siekam, tnę. I wszystko naraz. Dobra, tu już nic nie ma. Jakiś zombiak czy coś tu leży? A może to zwykły cywil? Nie wiem. <laughs> Nie, dobra, w tej grze nie ma zombiaków. A szkoda. Co tam, skrab znowu. Ciągle z tą samą bronią łażę. No raz Feline. Grałem w tą grę wcześniej. Wiem, że to nie jest dobra broń. I pozostanę przy tym karabinie, co teraz mam. Dobra, idziemy na górę.
Dostępne opcje taktyczne.
Co tam mamy? Trzech wrogów. Zaznaczymy sobie ich, żeby potem łatwiej ich dostrzec. Nawet jak ich nie będziemy widzieć. Dobra, tu jest trzech wrogów. Chyba dalej już nie ma nikogo. Włączamy maskowanie i jedziemy. Ale najpierw uzupełnimy amunicję. No, w końcu granaty mamy. Ale na razie nam się nie przydadzą. Dobra, żeby się tak fajnie ustawili, żeby ich mógł zgarnąć jakoś po cichutku. Dobra, chyba tu nas nie zauważą.
Włączono maskowanie.
Kurna, dwóch tak stoi jakoś głupio. No dobra, ten poszedł tu, ten tu, ten tu. Pięknie, tylko nam ułatwiają robotę. Dobra, dobranoc. A, nawet się nie kapnął.
Włączono maskowanie.
A, oj, oj, oj. O Jezu, co to było? Ja nie mogę, tego się nie spodziewałem. Jakiś przypadkowy wybuch. Nawet nie było strzału słychać. What the hell? No to jest chamstwo nad chamstwami, nie ma co.
Włączono maskowanie.
Dobra, może tym razem inaczej trochę załatwimy to? Tak dla urozmaicenia? Co za banda kretynów. Z kim ja walczę? No normalnie. Dobra, tego już załatwimy. Po cichu. A, tutaj gdzieś nam wybuchł beczka czy coś tam. Może to był granat, nie wiem. Dobra, nieważne. Udało nam się przebyć tę walkę. Dobra, wrogowie są tam. Chyba nas nie widzą. Mam nadzieję przynajmniej. Dobra, ruszamy do boju. Ha, jeden wróg jest tam. A drugi... Czyli ich nie da się podejść. Czyli mogę ich załatwić normalnie. Ja i tak nie będę wiedział, skąd uderzyło. Pięknie. Żeby jeden gościu był na ziemi. O, więcej gości na ziemi. Dobra, tym razem trzeba otwartą walkę stoczyć. Trochę nam nie wyszły skrytobójcze akcje. Dobra, gdzie oni są? A kuku? A kuku? Dobra, może któregoś uda nam się zajść. Gdzie on zwiał? Jaki idiota. <laughs> Zabił własnego. Co za ciota. Co za głupek. Co za idioci. Serio, inteligencja wrogów poraża. Dobra, tu gdzieś jest. O, właśnie. Czekaj, czekaj, czekaj. Mam dla ciebie prezencik. W postaci kosy w żebra. Czy tam w gardło. Dobra, nie żyjesz. Ej, ej, ej. Coś nam nie wyszło, bo nam się chyba maskowanie. Przez to, że nam się maskowanie włączyło zapewne. Dobra, olać ich. Aby nie. Ta, pierwsza zasada, nie zostawiać po sobie śladów. Gdzie oni są? Gdzie on jest? Skoczy tam raczej nie. Nie da się. Daj! Pięknie. Gdzieś to jest jakiś gościu. Dobra, zrobimy małą demolkę. O, tam był ten gościu chyba. Czy nie?